Gotów. Przeżywamy drugą niedzielę Adwentu. Kościół daje nam dzisiaj piękne czytania. Dzisiejsze rozważanie chciałem skupić wokół Księgi proroka Izajasza. Posłuchajcie. Wyrośnie gałązka z pnia Jessego, wypuści się pęd z jego korzenia. Spocznie na nim duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch znajomości i bojaźni Pana. Upodaba sobie bojaźń Pana. Nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek, lecz sprawiedliwie będzie bronił biednych i według słuszności rozstrzygnie sprawy ubogich. Rózgą swoich ust porazi ziemię, a tchnieniem warg swoich uśmierci złoczyńców. Sprawiedliwość będzie pasem na jego biodrach, a wierność pasem na jego lędźwiach. Wtedy wilk będzie przebywał z owieczką, pantera ułoży się obok koźlęcia, ciele z lwem razem paść się będą, a mały chłopiec będzie je prowadził. Krowa z niedźwiedzicą żyć będą w przyjaźni, ich młode razem będą leżały, a lew jak wół jadać będzie słomę. Niemowlę bawić się będzie na norze kobry, dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Nie będą wyrządzać zła ani krzywdy na całej mojej świętej górze, bo znajomość Pana napełni ziemię, jak wody wypełniają morze. Zwróciłem w sumie uwagę na ten piękny obraz. E, obraz, gdzie e, mamy różne zwierzęta. Mamy wilka, mamy owieczkę, panterę, koźlęcie. I e, wpadłem w sumie na taki pomysł, że mogą być to różne natury człowieka. Każdy z nas ma w sobie troszeczkę z lwa, troszeczkę z owcy, trochę z wilka. Jesteśmy bardziej łagodni, czasami może bardziej agresywni, oczywiście no, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ale właśnie Jezus, który ma przyjść do naszego życia, przyjść do naszego serca, On ma to wszystko uspokoić. I kiedy właśnie On przyjdzie, kiedy sprawiedliwie będzie bronił i według słuszności rozstrzygnie wszystkie sprawy, to w naszym sercu zapanuje ten pokój między naszymi różnymi naturami, między tą łagodnością, między tym jakimś samozaparciem, między no, różnymi naszymi naturami. I tak samo jak my te natury mamy w sobie, to też możemy to przyrównać do różnych ludzi w naszym życiu. Też spotykamy się w różnych sytuacjach z różnymi ludźmi, a jednak ten Jezus, do którego chcemy dążyć, On nas wszystkich pojedna ze sobą. Nie będziemy wszyscy tacy sami, ale mimo swojej różności będziemy umieli żyć w zgodzie. I najłatwiej to można zobaczyć na przykładzie dzisiejszej Ewangelii. Jan Chrzciciel nosił odzież z wielbłądziej sierści i skórzany pas na biodrach. Też żył takim ubóstwem.
Myślę, że też uspokoił też w ten sposób swoje natury i przez to, jakim stylem życia tak naprawdę żył, to, jak pisze ewangelista, przychodzili do niego mieszkańcy Jerozolimy, całej Judei i całej okolicy nadjordańskiej. Czyli przez ten styl życia też ludzie się do niego garnęli, przez to świadectwo. I to jest też, myślę, wskazówka dla każdego z nas, że jeżeli chcemy być blisko Jezusa, jeżeli chcemy, by On działał w naszym życiu, to też musimy pracować nad sobą, musimy godzić te natury, ale Jezus nas, no Jezus nam w tym pomoże. On nas pojedna ze sobą, to przede wszystkim w sakramencie pokuty i pojednania, ale sprawi, że naprawdę będziemy też w tym życiu szczęśliwsi i to jest chyba po prostu recepta też na ten adwent, abyśmy mogli go jak najpełniej przeżyć.